Witam serdecznie, dzisiaj opowiem o stycznikach, tak jak obiecałem w poprzednim odcinku. Styczniki to nic innego jak przekaźniki, o przekaźnikach już mówiliśmy, ale oczywiście różnią się parametrami, no i można tu zastosować trochę więcej kombinacji układów sterowania przez dodatkowe styki, ale o tym właśnie za chwilę. Zapraszam. Tak jak powiedziałem, no stycznik to jest w zasadzie większy przekaźnik, jest tutaj wbudowana cewka, są też styki mechaniczne, różni się oczywiście gabarytami, no a jak różni się gabarytami, to znaczy, że może przewodzić, może załączać większe prądy, większe napięcia. Także to jest właśnie zaletą styczników, że mogą załączać naprawdę olbrzymie prądy. Przeważnie używa się ich do sterowania na przykład silnikami, do sterowania jakimiś dużymi obciążeniami, czy też rezystancyjnymi, czy indukcyjnymi, no i również pojemnościowymi. Co dla nas będzie najważniejsze? Oczywiście nie te gabaryty, nie różnorodność konstrukcji, różnorodność obudowy. Oczywiście dla nas to jest nieistotne. Dla nas jako automatyków będą istotne oczywiście parametry. Głównym parametrem stycznika, tak jak w przekaźnikach, będzie napięcie cewki. To napięcie cewki może być różne, może, mogą być to różne prądy, może być to prąd stały i prąd zmienny, tak jak właśnie to było w przekaźnikach. No i tutaj zawsze możemy znaleźć adnotację przy połączeniach, przy, przy zaciskach cewki, które oznacza się w, no, w większości przypadków A jeden, A dwa, znajduje się przeważnie opis, przy jakim napięciu i przy jakim prądzie ta cewka działa. Jak w tym przypadku widać, jest dwieście trzydzieści woltów, pięćdziesiąt herców, to znaczy, że to jest prąd przemienny. W innym styczniku jest to inaczej trochę opisane. Jest opisane tutaj to z góry, także widać, że nawet tutaj jest A jeden i A dwa zupełnie z innej strony. Musimy gdzieś szukać w, na opisach stycznika, jaka cewka tutaj jest zainstalowana. Tutaj widać już dwadzieścia cztery wolty prądu stałego D C, czyli taki stycznik na przykład będziemy mogli użyć w naszym panelu do sterowania jakimś urządzeniem. Oczywiście te napięcia, te prądy mogą być zupełnie różne. Może być dwadzieścia cztery wolty prądu przemiennego, może być to na przykład napięcie czterysta woltów. czterysta woltów wtedy podłączamy do A jeden i do A dwa dwie fazy. A jak wiadomo, napięcie międzyfazowe w naszych sieciach trójfazowych wynosi czterysta woltów. Drugim parametrem jest prąd, jaki można załączać poprzez te styki główne. Prądy tutaj na tabliczkach z boku stycznika widać, że ten stycznik może załączać maksymalnie trzydzieści dwa ampery, ale jest tutaj jakieś oznaczenie i od oczywiście symbol prądu T H. To oznacza, że to jest obciążenie termiczne, to jest obciążenie rezystancyjne. O co w tym chodzi? Oczywiście obciążenie rezystancyjne to powiedzmy grzałka. Takie obciążenie będzie zachowywać się inaczej aniżeli obciążenie indukcyjne czy też pojemnościowe, bo tam już będzie impedancja zamiast rezystancji, no i troszeczkę te, te prądy inaczej trzeba będzie obliczać, ale właśnie na stycznikach podawany jest zawsze prąd, który maksymalnie można załączać przy obciążeniu rezystancyjnym. O tym trzeba pamiętać, dlatego że na przykład silniki pobierają dużo, dużo więcej prądu przy starcie, czy też kondensatory, obciążenie pojemnościowe będzie pobierało znacznie większy prąd, jeżeli go nie ograniczymy oczywiście przy starcie, przy załączeniu urządzenia. Także to trzeba wziąć pod uwagę. Trzeba przy indukcyjnych na przykład obciążeniach zastosować większy stycznik z dużym zapasem, tak aby nie przypalało po prostu styków podczas startu. Dalej mamy tutaj, jaką mocą możemy sterować przy, przy danych napięciach. I tak jak widać tutaj cztery kilowatowy przy dwustu trzydziestu woltach, siedem i pół kilowatów przy czterystu i tak dalej. Dalej tu są oczywiście wszystkie normy, które ten stycznik musi spełniać, następnie przewody, jak te przewody podłączać oraz kilka innych parametrów, które na razie zostawimy. Tak jak powiedziałem o prądach, które możemy załączać, dotyczy to oczywiście styków głównych. Styki główne oznaczone są tutaj cyferkami jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lub też właśnie L jeden, L dwa, L trzy, T jeden, T dwa, T trzy. To są oczywiście tutaj wejścia i wyjścia ze stycznika. Te oznaczenia mogą być różne. Co tutaj musimy rozróżnić? Te styki główne oczywiście załączają prąd ten główny, czyli główne urządzenie, które podpięte jest pod stycznik. Oprócz tego mamy styki pomocnicze. Styki pomocnicze, jak widać tutaj już jest trzynaście czternaście, normalnie otwarty N O styk. Tutaj mamy na przykład styki pomocnicze na samej górze. Te styki główne znajdują się tutaj, a styki pomocnicze znajdują się na górze. Jest, jest jeden styk normalnie otwarty trzynaście czternaście, a drugi jest normalnie zamknięty, oznaczony dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Te styki pomocnicze służą do obwodów sterowania. Oczywiście tutaj można za pomocą tego stycznika nie dość, że załączyć jakieś urządzenie, ale powiedzmy można załączyć poprzez ten styk normalnie otwarty jakąś kontrolkę, czy też jakiś znacznik, że w tym momencie urządzenie działa. To jest oczywiście najprostsze takie zastosowanie styków pomocniczych, ale można z tych styków pomocniczych robić już różne układy.
logiczne, czyli jeden stycznik może załączać na przykład inny stycznik, tamten stycznik może rozłączać na przykład inne urządzenie, kiedy sam pracuje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeszcze można dołączać styki pomocnicze, można ich dołączać więcej, wpinając takie nakładki na styczniki i wtedy w tym momencie, kiedy stycznik się załącza, załącza również te wszystkie styki. Tutaj jest ich cztery, także możemy powiększyć tą liczbę właśnie styków pomocniczych, co przydaje się dosyć często. Tak jak i w stykach pomocniczych mogą być one normalnie otwarte i normalnie zamknięte, również styki główne mogą być normalnie otwarte i normalnie zamknięte. W styczniku standardowym, że tak powiem, jeżeli nie ma tu żadnych oznaczeń, to oznacza, że te styki główne są normalnie otwarte, czyli podczas załączenia cewki dopiero te styki się zwierają. Tutaj jednak mam taki stycznik, gdzie jest opisane przy każdym styku N C, N C, N C, N C, czyli to są styki normalnie zamknięte. Czyli w tym momencie, kiedy stycznik nie jest załączony, te styki się zwierają. A kiedy stycznik zadziała, cewka przyciągnie ten cały mechanizm, to styki się rozwierają. To właśnie może pokażę na tym styczniku normalnie zamkniętym, ze stykami normalnie zamkniętymi, jak to w środku wygląda. Tu są właśnie styki stycznika, dlatego właśnie rozebrałem ten stycznik, bo łatwo można zdjąć tą budowę. W takich stycznikach te styki po prostu są odwrotnie, także każdy styk trzeba wyjąć osobno. E, tutaj są właśnie te styki główne. Tutaj jak widać tych styków jest cztery. No jak tutaj już widać po wyjęciu tego elementu, tu znajduje się cewka. I oczywiście po podaniu napięcia na styki A jeden, A dwa, te styki mogą znajdować się w różnych miejscach na styczniku. Mogą znajdować się na, na, na samej górze, mogą się znajdować z boku, e, mogą być umieszczone z góry czy z dołu. Także tutaj oczywiście widać, że są i z góry, i z dołu, także poprawia nam to możliwości załączenia, podłączenia tego stycznika w maszynie. No i po podaniu napięcia na cewkę, oczywiście to, ten rdzeń zostaje przyciągnięty tutaj, no i w tym przypadku akurat stycznik zostaje rozwarty, te styki zostają rozwarte. Co popycha tu z powrotem ten stycznik? Ta sprężyna z dołu. Ta sprężyna tylko wypycha ten cały mechanizm i stycznik powraca do poprzedniego stanu. W większości paneli styczniki służą do załączania silników elektrycznych. To jest w zasadzie główne zastosowanie styczników. A żeby silniki elektryczne miały odpowiednie zabezpieczenia, stosuje się takie właśnie wyłączniki silnikowe, czy też wyłączniki przeciążeniowe, a i również nazywa się potocznie je termikami. Ale o tym już w następnym odcinku. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę.